Cześć, z tej strony ponownie Misiąg Marcin, młodszy konsultant NAVI Business Central w Intersys. W dzisiejszej części weźmiemy na ruszt zlecenie inwentaryzacji, czyli personalizowaną ścieżkę dla inwentaryzacji w przedsiębiorstwie. Funkcjonalność ta jest o wiele bardziej zaawansowana, rozszerzona, jak i szczegółowa w porównaniu do dziennika inwentaryzacji, co dzisiaj spróbuję Wam udowodnić. Analogicznie do dziennika inwentaryzacji, zlecenie bazuje na tych samych ustawieniach księgowych dotyczących nadwyżek i niedoborów. Dodatkowo pamiętać musimy o ustawieniu serii numeracji dla zleceń roboczych, jak i zaksięgowanych. Wszystko to znajdziemy w kartotece ustawienia zapasów. Charakterystyczną cechą dla zlecenia inwentaryzacji jest rozdzielenie samego procesowania na trzy czynniki. Pierwszą z nich jest oczywiście przygotowanie zlecenia inwentaryzacji, czyli głównego dokumentu tak zwanej matki, za którego odpowiedzialny jest na przykład kierownik magazynu. Kolejny z nich to tworzenie rejestrów inwentaryzacji, czyli dokumentów tak zwanych córek, służących do bezpośredniego zliczania zapasów. Jak i oczywiście ostatni z nich, czyli księgowanie głównego zlecenia inwentaryzacji zawierającego pod sobą obliczone rejestry inwentaryzacji. Dokument sam w sobie, jak widzicie, wygląda bardzo podobnie jak większość z zakresu magazynowych. Zawiera on nagłówek definiujący, w jaki sposób przeprowadzona ma zostać inwentaryzacja, gdzie wskazać musimy przede wszystkim kod lokalizacji, datę księgowania, jak i datę zamówienia, jak i oczywiście wskazać możemy odpowie- osobę odpowiedzialną za samo zlecenie inwentaryzacji. Pod spodem mamy oczywiście wiersze zlecenia zawierające informacje bezpośrednio o zapasach, jakie mają zostać poddane inwentaryzacji. Natomiast w celu obliczenia wierszy zlecenia inwentaryzacji dostępna jest bardzo podobna jak w dzienniku funkcja oblicz wiersze. Inaczej kalkulacja wierszy zlecenia inwentaryzacji. Zauważyć możemy dostępne identyczne filtry oraz możliwości, które jak zawsze zachęcam do własnego przeanalizowania i dopasowania do swoich potrzeb magazynowych. Po obliczeniu wierszy, które zawarte mają zostać w obrębie zlecenia inwentaryzacji, w przypadku dziennika uzupełnilibyśmy już wszystkie dane dotyczące ilości obliczonych podczas inwentaryzacji. W przypadku zlecenia natomiast w wierszach żadne zmiany oraz wprowadzanie danych nie jest dostępne. Do tego służyć będą personalizowane dla zlecenia rejestry inwentaryzacji. Warto zwrócić uwagę również na status w nagłówku dokumentu, który jest formą takiej podwójnej weryfikacji. Aby móc zaksięgować takie zlecenie inwentaryzacji, wymagany jest status zakończony. Możemy sobie to teraz sprawdzić. Natomiast aby uzyskać taki status, należy utworzyć i przeprocesować wszystkie połączone ze zleceniem rejestry.
Do rejestrów inwentaryzacji, czyli dokumentów służących bezpośrednio do zliczania ilości zapasów, dojdziemy za pomocą wstążki, przechodząc w strona główna, wykonaj nową rejestrację, gdzie dostępne mamy kolejne kombinacje filtrów. Tak naprawdę w obrębie jednego zlecenia inwentaryzacji możemy tworzyć dowolną ilość rejestrów. Na przykład rozdzielić cały magazyn na czterech pracowników, czyli na cztery rejestry, wykorzystując właśnie checkbox tylko wiersze spoza rejestrowania. Podczas tworzenia kolejnych rejestrów określać będzie, że nowe wiersze rejestru inwentaryzacji są tworzone, gdy nie znajdują się w innym rejestrze. W tym miejscu ponowne, ponownie odeślę do indywidualnego przeanalizowania filtrów. Rejestry inwentaryzacji oczywiście przeprocesować można również z wykorzystaniem rozwiązania Mobile W M S od Tasklet. Po utworzeniu rejestru inwentaryzacji należy przejść na wstążce w powiązane, zamówienie oraz rejestry i otworzyć wcześniej otworzony, utworzony rejestr. Sam rejestr inwentaryzacji składa się również z nagłówka, jak i wierszy. W pierwszym z nich możemy zdefiniować osobę odpowiedzialną, jak i rejestrującą, jak i nawet, z tego co widzicie, godzinę rejestrowania. Dostępny jest również wydruk, z którego pomocą możemy zliczać bezpośrednio zapasy na stanie. Jeżeli uzupełniliśmy już ilość zapasów w wierszach rejestru, należy taki rejestr potwierdzić, klikając Zakończ. Ja na poczet przykładu szybko uzupełnię ilości inwentaryzacyjne. Jeden za dużo, więc ostatni usunę. I tym oto sposobem możemy taki rejestr inwentaryzacji zakończyć. Tym oto sposobem, gdy rejestr inwentaryzacji jest zakończony, możemy powrócić do zlecenia matki, czyli zlecenia inwentaryzacji. Samo zlecenie inwentaryzacji, jak widzicie, w tym momencie ma wciąż status otwarte. Jeżeli jesteśmy pewni, że zakończyliśmy już zliczanie wszystkich rejestrów w obrębie zlecenia, możemy przejść również do jego zakończenia. Samo zlecenie inwentaryzacji jest tym sposobem już kompletne. Na pierwszy rzut oka zauważyć możemy zmiany w wierszach przy ilościach dodatnich oraz ujemnych. System na podstawie właśnie rejestrów wprowadził te ilości do zlecenia inwentaryzacji. Warto też w tym miejscu zaznaczyć, że rejestry inwentaryzacji, jak i samo zlecenie inwentaryzacji w przypadku potrzeby ponownego przeliczenia lub naniesienia poprawki w każdej chwili do momentu zaksięgowania zlecenia są dostępne do ponownego tworzenia. Wystarczy skorzystać z funkcji Otwórz ponownie, dostępnej na wstążce i nanieś zmiany. Możemy sobie taki proces odtworzyć.
Otwieramy ponownie zlecenie inwentaryzacji. Kolejno przechodzimy do rejestru. Taki rejestr również otwieramy ponownie i wprowadzimy zamiast ilość dwa, na przykład cztery. I wracamy z powrotem do zlecenia matki, zakończając rejestr inwentaryzacji, kolejno zlecenie inwentaryzacji. Zlecenie inwentaryzacji również ma dostępny swój personalizowany wydruk, tak zwana lista różnic zlecenia inwentaryzacji. Podgląd księgowania nadwyżek i niedoborów omawialiśmy już w poprzedniej części, więc takie zlecenie inwentaryzacji możemy już śmiało zaksięgować. Business Central posiada również kartotekę zaksięgowanych zleceń inwentaryzacji, co jest dodatkowym atutem samego zlecenia. Możemy sobie to również zweryfikować. Jak widzicie, to jest nasze zlecenie już zaksięgowane. W ramach ciekawostki chciałbym również Wam pokazać jeszcze jeden dostępny wydruk w tym procesie, który może okazać się dla niektórych z Was kluczowy. Po przejściu w zaksięgowany dokument inwentaryzacji w folderze raporty i analizy znowu dostępne mamy kilka filtrów, w których musimy zdefiniować właśnie numer dokumentu, jak i datę księgowania. Dodatkowo zdefiniować możemy również członków komisji inwentaryzacji. Ja wpiszę przykładowo trójkę z nich i po przejściu w podgląd otrzymamy finalny, oficjalny wydruk potwierdzający przeprocesowaną inwentaryzację. Mam nadzieję, że udało mi się przybliżyć Wam proces inwentaryzacji, wyszczególnić jego dostępne opcje oraz porównać obie dostępne w systemie Business Central możliwości personalizowane temu procesowi. Na dzisiaj to wszystko z mojej strony. Ja zachęcam jak zawsze do przetestowania funkcjonalności oraz śledzenia naszego bloga w celu poznawania kolejnych przydatnych możliwości systemu Business Central.